Dzień dobry Państwu. Wiele osób, jak i naszych klientów boryka się z małym problemem, jakim jest lutowanie sieci wodnej lub CO. Nie zdając sobie sprawy, jak naprawdę jest to proste. Do wykonania instalacji wodnej można używać lamp lutowniczych lub palników gazowych. Ale do tego potrzebne nam jeszcze będą obcinak do rur, cyna, topnik, szczoteczka do czyszczenia oraz czyścik. Jednak zanim zaczniemy pracę, należy zadbać o środki bezpieczeństwa, takie jak okulary, rękawiczki, a w naszym przypadku także gaśnica. Do samego przecięcia rurki potrzebny będzie nam obcinak. Mocujemy go na rurce, delikatnie dociskając i już po paru obrotach mamy obciętą rurkę. Lutowanie rurek miedzianych rozpoczynamy od oczyszczenia przyszłego łącza. Powierzchnię zewnętrzną łącza czyścimy specjalnym czyścikiem. Części wewnętrzne, łączeniowe czyścimy specjalną szczoteczką. Pokrywamy lutowane części pastą lutowniczą lub tak zwanym topnikiem i wkładamy złączkę w rurkę. Tak powstaje połączenie ogrzewamy palnikiem gazowym lub lampą lutowniczą do około 240 stopni. Gdy elementy nagrzeją się do tej temperatury, naokoło łączenia pojawi się zielony obłok, a miedź przybiera barwę wiśniową. Odsuwamy płomień i przykładamy drut cynowy do złącza, póki miedź jest gorąca. Roztopiona cyna wnika między rurę a złączkę. Niezbędna ilość drutu cynowego wynosi mniej więcej średnicę lutowanego elementu. Lutując już istniejącą instalację wodną lub CO, musimy zadbać o ochronę farby, tapicerki lub innego podłoża, stosując do tego specjalną osłonę termiczną. Dziękuję za uwagę.